Są wśród nas ludzie, którzy myślą globalnie. Dzięki wsparciu z funduszy europejskich idee rodzące się w ich umysłach mają szansę realizacji. Regionalny Program Operacyjny wyznacza drogowskazy dla twórczego myślenia. Potrzeba jest matką realizacji. Nasze otoczenie zmienia się każdego dnia dzięki ludziom, którzy dla dobra wspólnego troszczą się o to, by przy pomocy funduszy z Unii Europejskiej mieszkańcy naszych osiedli mogli żyć godnie. Na osiedlach spółdzielni mieszkaniowej w Lubartowie nie znajdziemy już szarych blokowisk, zdezelowanych zabawek na placach zabaw czy ciasnych, niewygodnych parkingów. Troska o poprawę jakości życia naszych spółdzielców jest sprawą priorytetową.